Dyżurny bełchatowskiej policji otrzymał informacje dotyczące auta, które znajdowało się w osuszonej niecce stawu w miejscowości Kuźnica na terenie gminy Rusiec. Na miejsce pojechał patrol policji, który po dotarciu na miejsce odnalazł samochód marki Seat Toledo bez tablic rejestracyjnych. Pojazd był poważnie uszkodzony, posiadał zniekształconą karoserię, rozbite szyby i widoczne ślady dachowania. W pobliżu mundurowi odnaleźli również ślady gwałtownego hamowania oraz uszkodzone ogrodzenie. Wszystko wskazywało, że pojazd spadł z około trzymetrowej skarpy. Policjanci przeszukali wnętrze auta i teren wokół. Nie odnaleźli żadnych osób poszkodowanych. W celu ustalenia przebiegu zdarzenia mundurowi rozpoczęli rozpytanie okolicznych mieszkańców. Jeden z nich poinformował, że około godziny ósmej rano usłyszał pisk opon i głośny hałas. Kiedy poszedł sprawdzić, co się wydarzyło, zauważył dwóch mężczyzn. Jeden z nich poinformował, że nie potrzebuje pomocy, po czym oddalił się z miejsca zdarzenia w towarzystwie innego kierowcy, który przyjechał na miejsce. Dzięki ustaleniom policjantów oraz analizie danych w systemach policyjnych policjanci zidentyfikowali właściciela pojazdu, trzydziestoośmioletniego mieszkańca gminy Rusiec. Policjanci niezwłocznie udali się do jego miejsca zamieszkania, jednak mężczyzny początkowo tam nie zastali. Policjanci kontynuowali czynności, sprawdzając inne możliwe miejsca, w których mężczyzna mógłby przebywać, oraz zbierali dalsze informacje. Ostatecznie mężczyzna został zatrzymany tego samego dnia około godziny osiemnastej trzydzieści, gdy powrócił do domu. W trakcie rozmowy z funkcjonariuszami mężczyzna przyznał, że to on kierował pojazdem. Jak tłumaczył, sięgał po telefon, przez co stracił panowanie nad autem, uderzył w ogrodzenie i spadł do wyschniętego stawu. Mężczyzna posiadał również zadrapania i obrażenia typowe dla uczestnika zdarzenia drogowego. Policjanci ustalili, że trzydziestoośmiolatek miał aktywny dwukrotny sądowy zakaz prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych. Dodatkowo auto, którym się poruszał, nie zostało przez niego przerejestrowane po zakupie, a także nie posiadało aktualnych badań technicznych, co stanowi oczywiście naruszenie obowiązujących przepisów. Mężczyzna finalnie usłyszał zarzut złamania sądowego zakazu prowadzenia pojazdów, za co grozi kara do pięciu lat pozbawienia wolności. Kierowca ten odpowie również za naruszenie przepisów ruchu drogowego.
Ten przypadek przypomina o tym, jak ważne jest zachowanie szczególnej ostroż- ostrożności na drodze. Prędkość, nieuwaga czy korzystanie z telefonu podczas jazdy mogą prowadzić do poważnych zdarzeń drogowych. Apelujemy do wszystkich kierowców o respektowanie przepisów ruchu drogowego, o trzeźwość i rozwagę za kierownicą oraz dbanie o aktualność dokumentów pojazdu, w tym badań technicznych. Przestrzeganie prawa i zdrowy rozsądek za kierownicą to najlepsza gwarancja bezpieczeństwa na drogach.